Dzień dobry moi drodzy, witajcie, witajcie w sobotę. Dzisiaj będzie nietypowo, dlatego że dzisiaj zamiast dostawy roślin mamy dostawę osłonek. Mamy piękne, nowe osłonki, całą dużą serię. Część powraca, o część żeście bardzo pytali, a część zupełnie jest nowa i debiutuje, więc będzie na czym oko zawiesić. To jest naprawdę, to są piękne osłonki z bardzo fajnej firmy. I dzisiaj Wam będzie taki odcinek, że selekcja osłonek jest Szymona, to on je wybierał, bo on zawsze z tej firmy zamawia, to jest w ogóle jego konik, on zawsze tylko czeka, kiedy już będzie mógł zamówić te osłonki, kiedyś już będzie pusty stok i będzie można domówić, bo bardzo, bardzo je lubi. A z kolei ja podobierałam do nich rośliny. Wybrałam takie rośliny, które no po pierwsze gdzieś mi tam pasowały do tych osłonek, więc możecie to potraktować też jako drugą część tego naszego filmiku o dobieraniu osłonek do roślin, który ostatnio opublikowaliśmy. Ale też dobrałam takie rośliny, które dawno ich nie pokazywałam, które pojawiają się w filmach trochę rzadziej, a uważam, że są ciekawe i z jakiegoś powodu chciałabym je Wam dzisiaj jeszcze pokazać i przypomnieć. No a żeby jeszcze Was tak troszeczkę dopieścić z okazji minionego właśnie Dnia Dziecka, to mamy dla Was promocję w sobotę i w niedzielę, do końca niedzieli do 23:59 możecie wszystkie rośliny kupić z rabatem 10%, wpisując kod DZIECKOJB z dużych liter. Tak, żeby jeszcze sobie tą celebrację Dnia Dziecka zakończyć i przedłużyć na weekend. Także tak, jedziemy z dostawą osłonek. Pokazuję wybór osłonek Szymona i wybór roślin Ani. Promocja do niedzieli do 23:59, dziecko JB, wszystkie rośliny 10%. I ostatnia rzecz, zanim zaczniemy, no to chciałam Was już teraz zaprosić serdecznie w niedzielę 18 czerwca tutaj do nas, do magazynu na Brynicką 5 we Wrocławiu od 11 do 15. Będziemy na Was tutaj czekać. Rozpoczynamy lato wspólnie. Będą jak zwykle dla Was promocje na zakupy tutaj na miejscu. Będziemy my, będzie można się spotkać, porozmawiać. Jak zwykle będziecie mogli mnie podpytać o jakieś Wasze roślinne niepokoje, lęki. Możecie przynieść listki, które wzbudzają Wasz jakiś niepokój, pokazać zdjęcia. Możemy tak o sobie poplotkować, będą konkursy i różne inne atrakcje, także bardzo Was serdecznie zapraszam. Wiem, że zawsze chętnie tutaj do nas przybywacie na te imprezy. Ja też bardzo je lubię. Ostatnio były osoby z całej Polski, tutaj tylko walizki szurały i auto parkowały, także mam nadzieję, że się znowu spotkamy w niedzielę od 11 do 15. No a my sobie zaczynamy. No oczywiście na początek musi być konkurs, bo to już taka nasza sobotnia tradycja. Tym razem, ponieważ no, jest dostawa osłonek, to nagrodą będzie osłonka. To będzie ta osłonka. Wasze zadanie jest takie, że musicie napisać, z czym Wam się ta osłonka kojarzy, albo jak byście ją nazwali. Co to takiego jest, z czym Wam się to kojarzy, jaka nazwa by do niej pasowała. Odpowiedzi piszecie tutaj w komentarzach pod filmem i macie czas do poniedziałku do 21 i osoba, która nas najbardziej zaciekawi swoją wypowiedzią, tę osłonkę od nas dostanie w prezencie. Konkurs rozwiązujemy zazwyczaj w piątek, bo o to często pytacie i zwycięzca też jest publikowany tutaj w komentarzu pod tym samym filmem. Dobra, do tej osłonki dobrałam dzisiaj, słuchajcie, asparagusa. To jest piękna, pierzasta roślinka, to jest Asparagus myriocladus. Bardzo go lubię z uwagi na jego ciekawy pokrój, bo on się składa z takich właśnie, to właściwie są gałęziaki, tak mówiąc dokładnie. On jest w ogóle spokrewniony ze szparagiem, a teraz już sezon na szparagi, więc wszystko w temacie. No i jest taką piękną, pierzastą chmureczką. Ma bardzo ładny, intensywnie zielony kolor, jednolity. No i jakoś tak mi podpasował do tej osłonki. Podoba mi się to, że właśnie taką chmurkę nad nią stworzył i podoba mi się kontrast między taką właśnie ciemną, intensywną zielenią, a tą osłonką, która jest taka szara, ale też trochę jakby zardzewiała, trochę pozłacana i tak jakoś ten jej kształt i ten, że trochę, a nie będę Wam podpowiadać, z czym mi się kojarzy, musicie sami swoje skojarzenia napisać, ale jakoś ten asparagus tutaj mi podpasował. Jedziemy dalej. Kolejna propozycja, zobaczcie, osłonka jest bardzo taka nietypowa i w kształcie, bo jest dość mocno okrągła, no i jest też tak pięknie pożłobiona. To wygląda trochę jakby takie żmije zwinięte leżały i tutaj ogonami się stykały. Ma bardzo ciekawy kolor, to też jest takie szarość ze złotem, z żółcią, z jakąś ochrą. No i idealnie do niej kolorystycznie mi podpasował ten piękny szczawik. Zobaczcie, jak ta zieleń listków i taka czerwień i pomarańcz pasuje do tej osłonki. Tak ją troszeczkę też ożywiła, ale bardzo kolorystycznie te listki do tych złoceń pasują, więc to jest taki mój Mój faworyt. Te wszystkie osłonki już są no, dostępne, tak? Na jungleboogie.pl i roślinki również, więc jeżeli Wam się któreś zestawienie szczególnie spodoba, to nawet całe takie zestawienie sobie dzisiaj możecie jak najbardziej zakupić. Lecąc dalej, zobaczcie. Taka piękna osłonka, która jest taka z kolei jakby powgniatana, tak? Ma takie wgnioty i jeszcze jest stylizowana na taką postarzaną, że tutaj troszkę jakby z niej odpada lakier, jest popękana. To tak trochę dekupażowo, nie? Bo w dekupażu się stosuje te pękające lakiery, które właśnie mają imitować, że ten przedmiot jest taki stary, wiekowy. Ona ma bardzo ciekawy kolor, to jest taki trochę beż, trochę szarość, troszeczkę też wpada w róż. No i dobrałam do niej syngonium konfetti, które jest no, przepiękne, to jest jedno z moich ulubionych syngoniów, bo po pierwsze ja lubię bardzo ten kolor, taki, wiecie, już kto ogląda filmy, to wie, że ja zawsze mówię na to, że to jest kolor duszkowy, mi się kojarzy to z duszkiem Kacprem. Jeżeli jeszcze <laughs> jesteście tacy wiekowi jak ja i pamiętacie duszka Kacperka, to on właśnie miał taki kolor. I jeszcze do tego ma takie przepiękne, ciemnoróżowe, w zgaszonym kolorze ciapki, bardzo nieregularnie rozmieszczone na liściach, więc roślinka jest naprawdę piękna, ale jakoś stwierdziłam, że ona mi pasuje właśnie, żeby osłonka do niej też była taka pastelowa i spokojna, bo na tyle ta roślina jest ładna, że nie ma co jej tutaj jakoś kontrastować krzykliwie, tylko właśnie troszeczkę ten róż nawiązuje kolorystycznie do tej osłonki. I tak jakoś mi to siadło razem. O, teraz jest bardzo ciekawa osłonka, która trochę mi się kojarzy <laughs> z pupą. Trochę to wygląda jak takie pośladki na nogach, ale jest albo jak takie świńskie kopytko, raciczka, ale jest bardzo, bardzo fajna. Albo ząb, o, to może być też ząb, słuchajcie, trzonowy. Ale jest bardzo ładna, ma ciekawy kolor. To jest też taki, trochę wpada w róż i jest też sporo też złota, jest pozłacana i też jest taka, jest jakby przecierana. To wszystko wygląda właśnie na takie stare. I bardzo mi tutaj podpasowała Monstera karstenianum. Mamy takie okazy już ładnie rozrośnięte, to jest naprawdę kawał rośliny. Ona jest trochę głębsza, bo tutaj one są w małej osłonce, więc ja tam ją trochę, tą doniczkę, osłonkę wypchałam. Pamiętajcie, że też możecie to w domu zrobić. Wystarczy po prostu wsypać trochę keramzytu, tak? I wtedy roślina nie będzie wpadać do środka za głęboko, tylko sobie ładnie jest wyżej i pasuje. I w ogóle się tym nie przejmujcie, że trochę osłonka jest za duża, to w niczym nie przeszkadza. Nawet jest troszeczkę lepiej, bo jest więcej powietrza, więcej tam to wszystko jest lepiej zwentylowane, także tak naprawdę to lepiej, a nie gorzej.
No i tutaj mam taką bardzo fajną osłonkę, ciekawą, która ma takie kwiaty wyrzeźbione. Super to wygląda. Cała osłonka jest w takim, one w ogóle mają takie kolory ciekawe, że to ciężko powiedzieć, że to jest różowy albo to jest pomarańczowy. One są takie niejednorodne te kolory. Tutaj jest taki trochę beż, trochę biel, trochę znowu to wpada w róż, taki bardzo ten kolor ciekawy. A te kwiaty są pozłacane. No i te kwiaty są takie rozetowate i jakoś mi się skojarzyły z rozetą tego filodendrona Ring of Fire, który zresztą jest bardzo piękny, bo ma bardzo ciekawą wariegację na liściach, taką też właśnie nieregularną. Każdy liść wygląda inaczej. No i to już jest całkiem taka ładna, ładna sadzonka, spory okaz. Także jakoś mi się dopasowało ta rozeta kwiatowa do tej rozety filodendrona, no i kolorystycznie też pasuje, bo tutaj też są właśnie takie elementy beżowe, może troszeczkę z różu, podobnie jak ta osłonka i jakoś mi to się zgrało razem. O, tu jest ciekawa osłonka, która jest w takiej bieli złamanej złoceniami. Dzisiaj jest dużo, dużo złota i jest jeszcze na takiej nóżce. I tutaj ten kształt mnie zaciekawił, bo ona jest taka dosyć wydłużona, no więc stwierdziłam, że roślina na górze też powinna mieć troszeczkę taki wydłużony pokrój, bo no nie wiem, jakoś tak, no jest też taka generalnie zasada, nie musicie się jej oczywiście trzymać, bo czasami nawet fajnie jest takie różne zasady sobie stylistyczne ponaginać i złamać celowo i uzyskuje się bardzo fajny efekt, ale no jest taka zasada, że jeżeli jest wysoka osłonka, no to roślina też powinna być w miarę wysoka, że powinna być taka proporcja zachowana, że na przykład no, nie powinno być tak, że osłonka jest bardzo duża i wysoka, a tutaj wsadzicie sobie niziutką roślinę, nie? Że powinno to być tak trochę zachowane, no więc tutaj akurat tak się postarałam, żeby tak było, bo tak mi podpasowało, że jest tu strzeliście i tu strzeliście. No i to jest Euforbia platyklada, bardzo piękna roślina, mam ją też w domu już od, no już myślę, że ze 2 lata jest u mnie. Bardzo ładnie rośnie i dość szybko. Ona jest bardzo ciekawa, bo pędy ma w kolorze takim bardzo zgaszonego różu, trochę wpadającego w szarość i do tego ma przepiękny wzorek na tych pędach i ona rośnie tak drzewkowato, że właśnie coraz bardziej się rozgałęzia i takie, no jak to zresztą euforbie, czyli wilczomlecze. Jeżeli chodzi o pielęgnację, to można ją dać na słoneczne miejsce jak najbardziej. Podłoże do kaktusów i sukulentów i podlewamy skromnie, tak jak właśnie sukulenta, jak już ziemia mocno przeschnie, żeby nam te pędy nie zgniły, ale naprawdę u mnie bardzo fajnie rośnie, dobrze się sprawdza. Dobra, może damy to na dół i lecimy sobie dalej.
O, to jest osłonka, która jest hitem, moim zdaniem. Ona mi się strasznie podoba, chyba najbardziej z tej dostawy. Zobaczcie, jaka piękna. Tutaj ona jest dosyć krzykliwa, bo no raz, że ma intensywny wzorek, bo tutaj są takie kółka, tak? To jeszcze ma intensywny kolor, bo jest taki dość mocny niebieski, wpadający trochę w granat i jeszcze są pozłacane te kółka. Więc osłonka jest taka dosyć, no aż krzyczy, tak? Jest mocno widoczna, więc chciałam do niej dobrać roślinę spokojną. Stwierdziłam, że jeżeli tutaj jest tak na mocno, no to tutaj już nie może być zwariowany wzorek na liściach, bo będzie za dużo, będzie po prostu taki oczopląs nieprzyjemny. Dlatego dobrałam roślinę taką stonowaną, w sensie takim, że ona jest po prostu zielona i spokojna. I to jest skrzydłokwiat o takich troszeczkę szerszych liściach. I on mi też pasuje, bo ma taki ciemnozielony kolor. Jakoś ta ciemna zieleń pasuje mi do tego ciemnego niebieskiego. Tak mi po prostu wsiadło. I jeszcze w jakiś sposób te kolby kojarzą mi się z tymi kółkami. Zobaczcie, na jakim detalu się skupiłam, nie? Że ta kolba z wystającymi kulkami, no, w pewien sposób nawiązuje do tych kółek tutaj. No i jakoś tak mi to podpasowało bardzo. Dobrze, i z tej strony jeszcze mam taką osłonkę. One już u nas były i zawsze się bardzo szybko sprzedają i znikają. Ona jest taka, wiecie, taki jeż, nie, to jakaś albo tarcza taka najeżona <laughs> kolcami. Kolor jest też taki pomiędzy różem a złotem, też bardzo niejednorodny. No i te kolce są takie jakby poprzecierane ze starości. I tutaj dobrałam sobie tą kalatę, bo jakoś tak kolorystycznie mi podpasowała, że są tutaj elementy różu i ta osłonka też w ten róż wpada. No i powiem Wam, że też ona podbiła mocno właśnie ten różowy odcień, zabarwienie tej osłonki, bo to jest tak, że jeżeli coś jest tylko troszeczkę się mieni na jakiś kolor, ale wsadzicie tam roślinę w tym kolorze tak intensywnie, no to ten kolor na osłonce też się trochę podbije. No i tak to wyszło. Uważam, że fajne dopasowanie do tych bordowych jeszcze łodyg. Ładnie to wygląda. Teraz będzie taka sama osłonka, tylko w mniejszym rozmiarze, bo chyba ją mamy w trzech rozmiarach dzisiaj. No i tu jest ta sama, tylko mniejsza. I tutaj też się zdecydowałam dobrać roślinę z różowymi elementami. To jest Alocasia Pink Dragon, która ma różowe łodygi i też właśnie jakoś mi tutaj wsiadła. Poza tym ta osłonka mi się kojarzy tak trochę średniowiecznie. Jakieś, wiecie, smoki, rycerze, zbroje, no a to jest Pink Dragon, nie? No Dragon też jak najbardziej do tej epoki średniowiecza smok pasuje. Zresztą no alokazje mają właśnie stąd te nazwy często, że mają taki kształt smoczej głowy trochę.
Więc jakoś to wszystko się dobrze razem klei. Teraz będzie osłonka dobrana na zasadzie kontrastu kolorystycznego. Osłonka ma kolor taki lila, taki fiolet wrzosowy i też jest taka właśnie kamienna, też jakaś taka starożytna, ma jakieś tutaj wygrawerowane takie wzorki, jak herby może małe. No i też jest taka poprzecierana niby na biało. I dobrałam do niej zamiokulkasa Ravena, który ma czarne liście, te starsze, bo te młodsze są takie intensywnie, tak jak tutaj widzicie, intensywnie limonkowe, ale jak już dojrzewają, dorastają, to się robią kruczoczarne. I tu mi się bardzo spodobał ten kontrast między czernią a fioletem. W ogóle czerń z takim lila kolorem to jest tak nawet prywatnie fajne zestawienie kolorystyczne moim zdaniem. Więc tutaj przy tej roślinie też mi podpasowało. No i też ten fiolet tak podbija jeszcze tą czerń, przez to, że z nią kontrastuje dosyć mocno. Będzie jakieś pnącze. Specjalnie starałam się za dużo pnączy nie brać, bo ja zawsze Wam wciskam te pnącza, <laughs> no bo wiecie, zawsze każdy w swoją stronę trochę ciągnie, a wiecie, że ja jestem pnączomaniakiem, więc dzisiaj starałam się jak najmniej pnączy, no ale coś musiało być. Tu jest osłonka, która, ojej, ja nawet się jej wcześniej aż tak dobrze nie przyjrzałam. Ona tak wygląda trochę jak takie skalne bloki. Jak sobie skojarzycie takie nagie skały, które tak właśnie jedna z drugiej wychodzi, no to trochę wygląda, jakby była z takich skalnych odłamków zrobiona. Kolor ma taki też oczywiście, no i trochę biały, i trochę szary, i trochę niebieski, i trochę srebrzysty. No taki, że naprawdę trzeba się... I nawet trochę zielonego tu jest, takiego sredynu. No i jakoś mi tutaj wsiadł bardzo, to wiedziałam od razu, że to będzie to, nawet się nie zastanawiałam. To jest Epipremnum Cebu Blue, które właśnie ma też taki odcień chłodny, troszkę srebrny, troszkę niebieskawy, taki trochę, no taki właśnie też bardzo niejednorodny i on jakoś do tej osłonki moim zdaniem super pasuje. Tutaj też troszeczkę jest osłonka wypchana, tak? Bo on też by wpadł do środka, więc troszeczkę podniosłam dno, że tak powiem, więc też możecie tutaj nasypać spokojnie keramzytu i taka osłonka dwunastka będzie ok, znaczy doniczka dwunastka, ale zmieści się też tutaj troszeczkę większa roślina w razie czego. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, to moim zdaniem pasuje. Tutaj też nie miałam problemu, wiedziałam, że to będzie to. Anturium Zizu, bo osłonka jest taka też jest po pierwsze taka do góry, tak, wysmukła, jeszcze jest na nóżce, to dodatkowo to podkreśla, jest taka pociągła. No więc chciałam, żeby też ta roślina na górze była taka smukła, o pokroju do góry.
No i tutaj kolor, tak, jest, to też jest takie poprzecierane, ale jest tutaj i taka jakby glina czy rdza, i biel, i też jest fiolet. No więc jak zobaczyłam ten fiolet, to stwierdziłam, nie, no musi być Zizu, bo pasuje, bo ta ciemna zieleń błyszczących liści skórzastych pasuje. No i oczywiście wiadomo, to jak najbardziej, tak? Więc to też był taki wybór, nad którym się nie zastanawiałam ani chwili. Teraz będzie osłonka, z którą trochę miałam problem, bo jest bardzo, no bardzo taka wzorzysta, tak? Dużo tutaj się na niej dzieje. Te wzorki są takie trochę jak jakaś mozaika. I ona jest szkliwiona, to nie jest kamienna, tylko ona jest szkliwiona. I kolor ma taki szarawy, biało-szary, taki graficzny, to jest trochę taki, wiecie, black and white, więc ciężko jakoś mi było tą roślinę dobrać, ale ostatecznie zdecydowałam się na ceropegię, bo ona też ma liście w takim szarym odcieniu troszkę, zwłaszcza jak się wsadzi do takiej szarawej osłonki, no to mocno właśnie się tą szarość liści i srebrzystość podbija i mi dopasowała, no i też pokrojem. Jakoś tak przez to, że jest drobna, tak jakoś mi do tego wzorka, może kształt liści troszeczkę tutaj do tych kółeczek, no jakoś nie wiem czemu, ale tak chodziłam z nią długo, długo, długo i w końcu padło na tą ceropegię. Dobra, teraz będzie begonia, zobaczcie. Zobaczcie, jaka piękna. I piękna jest też ta osłonka. To jest chyba mój numer 2 tej dostawy. Numer 1, jak dla mnie, to są te kółka cementowe, a to jest numer 2. Ja bardzo lubię osłonki o takim niebanalnym kształcie i ta jest naprawdę fajna. Bardzo mi się podoba i ma też ciekawy kolor. To jest taki, kurczę, znowu beż z szarym, ze złoceniami też. No i ta begonia, która też ma taki kolor niejednorodny i też te liście się tak ładnie błyszczą, tak jak te przetarcia złote tutaj, to tutaj się błyszczą tak bardziej srebrzyście z kolei. No i jakoś tak dodatkowo to bordo ładnie mi się komponuje. O, ona jest piaskowa. I to bordo z tym piaskowym kolorem, jak dla mnie, rewelacja, pasuje. Ok. I jeszcze osłonka, którą z kolei ja wybrałam, mi się bardzo spodobała, bo wygląda troszeczkę jak wosk pszczeli, nie? Taką ma budowę i też jest, słuchajcie, fajna, bo tutaj też jest i róż, i żółć. No ładna jest ta osłonka po prostu. I tu nie wiem dlaczego, przez kontrast koloru, ale też jakoś od razu wiedziałam, że to będzie ten szczawik.
Bo naprawdę ten taki ciemny fiolet podbity od spodu bordo pięknie się komponuje z tą osłonką, z tym takim delikatnym, różowym jej poblaskiem. No wsiadło, po prostu wsiadło. I najpierw chciałam też ją troszeczkę podnieść, bo zobaczcie, ten szczawik wpadł tutaj dosyć głęboko, bo osłonka jest dość głęboka, więc można by sporo keramzytu nasypać i do tej wysokości spokojnie roślinę unieść. Ale jakoś podoba mi się, że to tak jest głębiej, że właściwie te łodygi tego szczawika są ukryte, a wystają tylko te piękne listki, no i oczywiście kwiatuchy. No te kwiatki też bardzo pasują kolorystycznie do tej osłonki. No powiem Wam, że to jeżeli chodzi o zestawienie, co z czym, to chyba to jest moje ulubione dzisiaj z tych dzisiejszych. Ach, to dobrze, dobrze, fajnie wygląda razem. Dobra. O, i tutaj mamy znowu tą piaskową, tylko w mniejszym rozmiarze. No i tutaj jest dopasowane takie epifylum malutkie, które bardzo tutaj malowniczo się zwiesza z tej osłonki. Ona nie jest duża, więc też nie mogło być nic dużego, ale fajnie wypełniło tą doniczkę, osłonkę, że ona nie jest taka pusta. No i gdzieś tam fajnie się przewiesza, ładnie też to bardzo wygląda. No i co? Ostatnie, słuchajcie, ostatnie to znowu są te rycerskie kolce. Mówiłam Wam, że one dzisiaj w trzech rozmiarach i tutaj tym razem bardzo mi wsiadła Sansevieria rozetkowa, bo całość wygląda jak ananas teraz. <laughs> Chyba to podświadomie tak dlatego, no bo ananas też ma takie wypustki, no i też ma tą czuprynkę na górze, więc jakoś ta rozeta wychodząca prosto z tej osłonki fajnie wygląda. Jej też pozwoliłam trochę wpaść. Można by ją unieść do takiego poziomu, ale też stwierdziłam, że to ciekawiej wygląda, jeżeli troszeczkę te doły łodyg schowamy i tylko wychodzą liście. Na to sobie też patrzcie, bo tym też możecie się bawić, tak? Jeżeli macie oczywiście troszeczkę głębszą osłonkę i większą. Ja bardzo lubię rośliny dawać w dużo większe osłonki, bo wtedy jeszcze właśnie macie taką możliwość tak jeszcze postylizować i pobawić się wyglądem rośliny, bo możecie właśnie zadecydować, czy chcecie, żeby ona była równo z brzegiem osłonki i bardziej się ukazywała w całości, czy właśnie ciekawiej wygląda, jak się trochę wpuści w środek. To Wam daje jeszcze taki dodatkowy, jak osłonka jest na styk, no to już tutaj za wiele nie zdziałacie. Poza tym, jak macie naprawdę dużą osłonkę, to czasami możecie tam wsadzić 2-3 rośliny. I to też fajny, fajny efekt się uzyskuje, bo jest naprawdę gęsto.
No dobra, słuchajcie, chyba tyle. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, która osłonka najbardziej Wam się spodobała, albo który zestaw, która kompozycja. Jestem ciekawa, co Wam najbardziej przypadło do gustu. No i oczywiście zapraszam na jungleboogie.pl. Dzisiaj macie podwójną okazję, żeby wpaść. Po pierwsze są nowe osłonki, które Wam dzisiaj bardzo dokładnie starałam się pokazać, a po drugie macie rabat 10%, przypominam, na kod DZIECKOJB z dużych liter do końca niedzieli, także wpadajcie i buszujcie i w roślinach, i w osłonkach. Do zobaczenia.